Cały bieg zresztą no, jest troszkę niebagatelnym kilometrażem i tak jeszcze wyjaśniając dla może pogłębienia skali, jest to 12 godzin organizacyjnie samego biegu. Dodając do tego wieczór patriotyczny mamy 15 godzin od 17 do, od właściwie 7, przepraszam, do godziny powyżej 22, więc właściwie cały dzień mamy przygotowany dla naszych uczestników.
Dzisiaj spotkaliśmy się z Norbertem Kustuszem, wiceprezesem Kolibra oraz prezesem oddziału Kolibra Kalisz. Cześć Norbert.
Witaj.
Powiedz mi, jak to jest, że pochodzisz z Ostrowa, a jesteś, tak jak powiedziałam, prezesem oddziału Kolibra Kalisz. Jak to się stało?
Powód jest dosyć prozaiczny, a więc tutaj mieliśmy troszkę większe możliwości do rozwoju, do działania. W Kaliszu jednak troszkę pod względem między innymi właśnie responsywności mediów chociażby, czy też ilości ludzi, z którymi można współpracować, jest ta gama szersza niż w Ostrowie Wielkopolskim. Po drugie, ponieważ zapewne tutaj pani redaktor ma na myśli troszkę takie animozje ostrowsko-kaliskie, no to nie będę ukrywał, że choć osobiście z początku miałem takie lekkie wątpliwości, to myślę, że jak najbardziej w tym momencie mogę powiedzieć, że lekko kaliszaninem się sam poczułem po tym ponad roku, w którym tutaj tak dosyć aktywnie działam i myślę, że w tym momencie nie ma to dla mnie żadnego znaczenia.
Jasne, to miło słyszeć, że czujesz się u nas jak u siebie.
Dokładnie. Myślę, że lepiej bym tego sam nie określił.
Czym będziesz zajmował się w najbliższym czasie? Jakie są plany?
No oprócz tego, że na pewno jako Koliber tutaj nie odpuścimy ważnych tematów społecznych, jakie na pewno wypłyną w naszej lokalnej tutaj przestrzeni, no to w tym momencie takim najważniejszym naszym projektem jest Sztafeta Ojców Niepodległości, właściwie czwarta edycja już Sztafety Ojców Niepodległości. Po raz kolejny współorganizowana ze Szkołą Wyższą Wymiaru Sprawiedliwości i z pewnością to pochłonie, no myślę, że dobre 90% naszych sił przerobowych i nie tylko naszych zresztą.
Jest to już czwarta edycja, więc od czego to wszystko się zaczęło?
De facto można powiedzieć, że zaczyna się troszkę w korzeniach tego, czym jest Koliber, jaką ma swoją bazę ideową, czym się zajmujemy. Koliber to jest skrót od konserwatywny liberalizm. Myślę, że w konserwatywnym spokojnie możemy zawrzeć także idee patriotyczne, które są nam bliskie, idee upamiętniania Ojców Niepodległości, upamiętniania ważnych wydarzeń historycznych. Myślę, że z tego przede wszystkim to się wzięło, aczkolwiek żeby tak sprawczo podejść do sprawy troszkę bardziej, a nie tylko na takiej podkładce teoretycznej, no to myślę, że tutaj ogromną cegłę po prostu położył były prezes Kolibra Kalisz, myślę, że nieoceniona osoba po prostu Maciej Antczak, który prowadził pierwsze edycję Sztafety Ojców Niepodległości i to jemu należy oddawać wszelkie honory, myślę, względem pierwotnej idei, organizacji, wizji całego wydarzenia.
Myślę, że tak. Gdybym miał to streścić w dwóch słowach właśnie, jeśli chodzi o ideę, to Maciej Antczak.
A co przygotowaliście dla nas w tym roku podczas właśnie tej czwartej edycji biegu?
No tradycyjnie będziemy mieli pierwszą część, a więc stricte sztafetę Ojców Niepodległości, która będzie polegała na tym, że wspólnie przekazując sobie jako pałeczkę flagę biało-czerwoną, przebiegniemy razem dookoła Kalisza, ruszając spod Ogrójca przy Kościele Świętej Rodziny 123 km na upamiętnienie 123 lat zaborów, pod jakimi Polska się znajdowała. Zakończymy to właśnie w tym miejscu, w tym miejscu mamy w planach, aby stała nasza meta. I przejdziemy do wieczoru patriotycznego, który także jest stałą częścią naszego biegu. Cały bieg zresztą no, jest troszkę niebagatelnym kilometrażem i tak jeszcze wyjaśniając dla może pogłębienia skali, jest to 12 godzin organizacyjnie samego biegu. Dodając do tego wieczór patriotyczny mamy 15 godzin od 17 do, od właściwie 7, przepraszam, do godziny powyżej 22, więc właściwie cały dzień mamy przygotowany dla naszych uczestników. W trakcie zresztą odbędzie się taki troszkę dodatek, który w tym roku się pojawi. Mam nadzieję, że stanie się on pewną stałą częścią naszych wydarzeń, a więc konkurs strzelecki o puchar komendanta rektora generała doktora Marcina Strzelca, który jest organizowany stricte przez Szkołę Wyższą Wymiaru Sprawiedliwości, właśnie na terenie której się znajdujemy, na terenie której się mamy po raz kolejny metę naszej sztafety, odbędzie się po raz kolejny wieczór patriotyczny oraz sam konkurs strzelecki. Więc tutaj myślę, że po raz kolejny musimy złożyć duże podziękowania dla SWWS-u właśnie za tę gościnę, za tę chęć wsparcia. I tak, myślę, że w tym można zawrzeć to. Konkurs strzelecki będzie odbywał się z bronią pneumatyczną, tutaj stricte pod komendą właśnie pracowników SWWS-u. Podczas wieczoru patriotycznego, oprócz tradycyjnie śpiewów patriotycznych, chóru ludowego, czy też opowieści o sześciu ojcach niepodległości lokalnych, będziemy mieli także występ tańca historycznego. Dzięki uprzejmości tutaj jeszcze jutro dostanę odpowiedź Stowarzyszenia Folklorystycznego Calisia, czym też możemy się pochwalić. I myślę, że w tym możemy zamknąć troszkę taką naszą całą ideę tego, co chcemy sprawić Kaliszanom.
Myślę, że inicjatywa jest naprawdę warta zainteresowania. A powiedz mi jeszcze, kto właśnie może wziąć udział w takim biegu? Czy macie właśnie jakieś, ktoś musi się, nie wiem, wykazać jakimiś predyspozycjami, sprawnością fizyczną? Jak to wygląda?
De facto może wziąć każdy udział, kto tylko uważa, że jest w stanie przebiec ustalony przez siebie właściwie kilometraż w tempie ustalonym przez nas takim, myślę, że dosyć prostym dla każdego do przebiegnięcia, jeśli chodzi o osoby, które garną się do takich wydarzeń, to jest 5 minut 50 sekund na kilometr. Myślę, że to jest spokojny trucht dla każdego, kto zna swoje, powiedzmy, możliwości, zna swoje umiejętności. Jest to tempo idealne, żeby móc tak dać sobie lekkie wyzwanie dla ciała, ale z drugiej strony wiedzieć, że da się radę przy odpowiednim oczywiście doborze kilometrów. Wobec czego, cóż, czy dla każdego? No dla każdego. Granicę wiekową można ustalić tak mniej więcej pomiędzy 100 a 0.
Pewnie. A jak to wygląda, jeśli ktoś, nie wiem, na przykład zasłabłby po drodze, czy właśnie kto będzie mógł na przykład mu udzielić pomocy, czy będziecie jakoś nad tym czuwać, bo każdy biegnie po kolei swój metraż, tak?
Tak. Tak, jesteśmy na to przygotowani. Mamy dwa samochody, w tym jeden dzięki uprzejmości salonu Volkswagen Ignaszak, którymi będziemy zapewniali obsługę logistyczną i dowóz wody między innymi, czy też fotorelacje także przy wszystkich uczestnikach, pomoc logistyczną, jeśli ktokolwiek zgubiłby się, czy właśnie miał jakieś tutaj problemy zdrowotne, jesteśmy w stanie od razu być przy takiej osobie. Mamy, tak jak powiedziałem, dwa samochody, więc tutaj będziemy od razu w kontakcie ze wszystkimi uczestnikami, także telefonicznym, więc tu jesteśmy praktycznie od razu na miejscu, jeśli cokolwiek się wydarzy.
Czy ta edycja bardzo różni się od tych, które miały miejsce wcześniej? Widać taki na przykład progres między tym wszystkim?
Rzeczywiście, myślę, że w tej edycji udało się nam nie tylko pozyskać naprawdę ciekawych, wartościowych sponsorów i partnerów wydarzenia, ale także przede wszystkim poszerzyć ofertę naszej całej akcji o między innymi właśnie konkurs strzelecki, czy też występy tutaj różne artystyczne. To myślę, że jest duża wartość dodana, choć wiemy, że w przeszłości już były te śpiewy chóru, śpiewy pieśni patriotycznych, to myślę, że jak najbardziej należy ocenić to, że idziemy do przodu. Mam nadzieję, że utrzymamy to tempo w przyszłym roku. Zobaczymy, być może to już nie ode mnie będzie zależało. Zobaczymy, któż tu będzie gospodarzył.
Czyli jest nadzieja, że kolejna edycja się odbędzie w przyszłym roku.
Myślę, że nadzieja to mało powiedziane. Jest pewność, że kolejna edycja się odbędzie.
Super, w takim razie życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Zachęcam Was do tego, żebyście wzięli udział w sztafecie Ojców Niepodległości. Formularz zgłoszeniowy znajdziecie w komentarzu, a tymczasem dziękuję Wam za obejrzenie naszego materiału. Zostawcie łapki w górę, komentarze oraz do zobaczenia w następnym materiale. Dzięki!